Yo, zostawcie łapkę w górę i teraz będziemy normalnie z, na YouTube w, ten i bity bezpośrednio będziecie sobie mogli też zara, zarymować. No, zostawcie w górę, żeby nie było tej pieprzonej wojny. Bo ten świat niedługo schodzi na psy, wierzcie mi.
Wojna nie wybywał.
Kurde. Lecimy. Fuck.
Miejsce nie zaparkowali.
Krew na ziemi, nie chcemy patrzeć, jak diabeł się szkli. Kolejne dni, kolejne noce, oby nie sny, które każą mi płakać tu co dzień. Ej, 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 tylko nie dziś, tylko nie sny, bo chcę więcej przeżyć.
Miałem gdzie
Nikt, nikt nie chciał tej wojny oprócz Rosji. No bo sami chcieliby było zniszczenie i nie same zostały na ziemi łzy. Kolejne dni, walczę, by pokój znów był. Pamiętaj, to tylko łzy, pamiętaj, to tylko łzy, więcej nie będzie chwil. Zapisujemy w nawiasie, zostawmy ostatni trik. Dzisiaj każdy chce w pokoju żyć. Jak do niedawna stracone smutki, teraz zniszczenie jest wielkie. Nie patrzymy na rosyjskie straty, bo pewnie kiedyś zabraknie dziś, nie. Zero tych wojen, bo wchodzę na beat, kiedy, kiedy mam dość, to robię feat. Ej, nie ty, fart rządzi tym światem.
To już zrobił.
Ej, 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 ej. Krew na ziemi, nie chcemy patrzeć, jak diabeł się szkli. Kolejne dni, kolejne noce, oby nie sny, które każą mi płakać tu co dzień. Ej, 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 ej. Tylko nie dziś, tylko nie sny, bo chcę więcej przeżyć. Czasem te sny nie dają mi żyć, potrzebuję tej przerwy. Mm, się rapuję niestety dla was. Mm, zaraz zabijemy cały świat. Wszystko to dla nas jest, a nie dla wojny pieprzonej, nie, nie, nie. My tutaj żyjemy dla sławy, nie dla pieniędzy, nie. Dzisiaj każdy chce być najlepszy na świecie, ale nie rymuje tak dobrze. Nie. Wszystko jest złe, a ja jestem pierdolonym smokiem. Ej, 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 ej. Ej, Je, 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 je. Całe te krew, całe te łzy zostaną na zawsze, kiedy umrzemy my, my. Krew na ziemi, krew na ziemi, na ziemi, to jest nasz beat, krew na ziemi, krew na ziemi, to jest nasz beat.
Nie, właśnie, tędy po wychodzi.